Grupa DBK to największy w Polsce dostawca produktów i usług dla branży TSL. Naszym celem jest dbanie o to, aby nasi klienci mogli w jednym miejscu zrealizować wszystkie potrzeby związane z zakupem pojazdów ciężarowych i dostawczych oraz ich eksploatacją. Główną filozofią działania grupy DBK jest Total Care, oznaczające pełną obsługę pod jednym dachem w ramach pięciu pionów biznesowych: DBK Truck Center, DBK Used, DBK Parts, DBK Financial Services oraz DBK Rental. DBK Truck Center to rozbudowana sieć serwisowo-sprzedażowa, licząca 24 oddziały w Polsce, a wśród nich jeden z najnowocześniejszych serwisów grupy DBK, oddział w Suwałkach.
Suwałki to bardzo ważny punkt na mapie tranzytowej Europy. Nasz oddział jest jednym z najnowocześniejszych w tej części kontynentu. Postawiliśmy na zespół profesjonalistów, którzy będą świadczyli najwyższą jakość oferowanych przez nas usług.
Jeździmy po terenie, umawiamy się na spotkania. Chcemy przekazać klientom, że tak naprawdę mają nieograniczone możliwości poprawy ekonomii własnych przedsiębiorstw, unowocześnienia ich. Klienci bardzo często nie zdają sobie sprawy z tego, jak wielkie korzyści mają we współpracy z nami. Dlatego staramy się nie zawieść ich zaufania, przygotowujemy im najlepsze oferty i pozostajemy z nimi w stałym kontakcie.
Współpraca z grupą DBK to czysta przyjemność.
Staramy się wykonać wszystko na czas. Jesteśmy specjalistami. Usterki są przeróżne. Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Sam bardzo wiele nauczyłem się w tej firmie. Również dzięki temu, że przeszliśmy wiele szkoleń.
Mamy najróżniejsze sytuacje. Bywa, że klient stoi gdzieś na trasie. Informuje nas, że pojazd się zepsuł. Zapewniamy 24-godzinną pomoc drogową. Wysyłamy samochód serwisowy na miejsce awarii. Nie było dotąd w naszym rejonie oddziału, który zapewniłby klientom poczucie bezpieczeństwa na takim poziomie.
Klient nie zawsze wie, co robić w momencie awarii, nie zawsze wie, jakie rozwiązanie jest dla niego najlepsze. Dysponując wieloma narzędziami oraz naszą wiedzą, jesteśmy wsparciem klienta nawet w najtrudniejszych sytuacjach losowych. Chcemy, aby klient wiedział, że zawsze może na nas liczyć.
Zawsze na czas i tylko od sprawdzonych producentów. Mamy dostępne tysiące części. Nie wiem, czy jest w Polsce druga firma, która może się tym pochwalić.